Siema, z racji tego, że dalej trwa akcja Zostań w domu, wrzucamy Wam filmik z naszego zeszłorocznego pobytu na stadionie FC Barcelony. Aktualnie widzicie oficjalny sklep klubu, który znajduje się w centrum miasta.
Stadion Camp Nou położony jest w dzielnicy Sants, 150 metrów od stacji metra Badal. Jest największym stadionem w Europie, jednym z największych na świecie. Wchodzi tu prawie 100 tysięcy kibiców. Jeśli chodzi o cenę, jest kilka opcji biletów. My wybraliśmy tą najtańszą, która kosztuje 35 euro za osobę. Warto jednak zakupić je wcześniej przez internet, gdyż na miejscu przy kasie zapłacimy o kilka euro więcej.
Pierwszą część zwiedzania stanowi muzeum. Tutaj znajdziecie wszystkie puchary, jakie kiedykolwiek wygrała drużyna FC Barcelony.
Główną atrakcją zwiedzania jest oczywiście wejście na trybuny stadionu i miejsca komentatorskie.
Lamar's corner, Morata's header, slammed in, and Atletico!
Kolejną częścią wycieczki jest przejście przez część prasową i szatnię gości. Niestety szatnia Barcy dostępna jest jedynie w ramach biletu Players Experience Tour, który kosztuje prawie 150 euro.
Bonucci looking for Ronaldo's run. That's some ball. Oh, what about that? What about that from Cristiano Ronaldo? Brilliant ball from Leonardo Bonucci. And his first Champions League goal for Juventus is smashed past David De Gea. This is the day.
Zaraz po wyjściu ze stadionu możecie spróbować własnych sił, strzelając do bramki z automatycznym robobramkarzem. 3 strzały kosztują 5 euro.
Dziękujemy za obejrzenie tego materiału. Jeśli Wam się podobało, koniecznie zostawcie subskrypcję oraz łapeczkę i widzimy się w kolejnym materiale. Siema!